Dzisiaj będzie kolejny filmik z otwierania paczki. Tym razem taka mała. Tutaj powinny być stateczniki, jak się nie mylę. Gdzie by tu zacząć? Dobra. Tak jak... A, to jest pudełko chyba fasonowe. Więc jakoś... Ospel. O kurde. Fajnie, mam pudełko ze Ospela, ale jest w takim stanie, że chyba skończy w śmieciach. To są napisy od jakiego produktu. Tak jak mówiłem, co to było. A, ramka pojedyncza. O, data produkcji. O, o cztery dni przed wycofaniem świetlówek. Ech. Dobrze jest zapakowane. O, oprawka do startera. Miała być Elgo, a jest Polamp. A, fajnie. Zobaczę, czy działa. Oczywiście ze starterem Polamp. No jest. Pięknie. To jest pierwsza rzecz. I stateczniki trzynaście watów. One są z dwa tysiące szóstego roku. To są elgowskie. No tutaj mam, no pudełko pójdzie do śmieci, bo takie beznadziejne. Sobie rozłożę. Od razu sobie do K osiemset przymierzę, tylko gdzie, on, gdzie jest K osiemset? No nie wierzę, K osiemset mi zniknęła. A jest. A to ja w takim miejscu dziwnym położyłem. No trochę za mały. Ale chociaż nie no, da radę tutaj chyba. O, wiem. Tu, dobra, chyba da radę ten statecznik, bo one oryginalnie miały inny, jeśli się nie mylę. Jeszcze dlatego kupiłem V S-y. No a to jest K osiemset z kosza, to się na Elektronik przerobił niestety. Z tej paczki to będzie tyle.